Wynalazłem ten oto promienioskurczacz 1000. Podziwiajcie.
Grubsia! Grubciu, <laughs> jesteś cała. Ktoś pomniejszył tego kaczora.
Jak widzicie, mimo użycia promienioskurczacza obiekt jest zupełnie sprawny.
Naprawdę imponujące.
Jak zdołamy go powiększyć?
To proste. Za pomocą wzrostobota 8000.
Mamciu!
Coś nie tak, Wiluś?
Po prostu chciałbym, aby istniał jakiś sposób, by podzielić się moją miłością do nauki z całym światem.
Możemy coś dla ciebie zbudować.
Tak, na przykład twój pomnik z ogromnym mózgiem.
Albo muzeum. Wtedy inni mogliby się czegoś nauczyć i podziwiać twoje genialne wynalazki.
Muzeum Nauki, powiadasz? Inspirujące. Mamy zadanie do wykonania i liczę, że będzie atomowo!
Ja się, bracie. Hej, czekajcie na mnie!
Pomówmy o nauce.
Czym jest nauka?
Nauka to badanie otaczającego nas świata, a muzeum pozwala odwiedzającym uczyć się i zdobywać wiedzę na własną rękę.
Wyobraźmy sobie zatem idealne muzeum nauki.
Dobrze, ekipo. Muszą tam być ciekawe eksponaty.
Może wystawa o zjawiskach pogodowych?
Uuu, żeby był tam śnieg i deszcz, i może wiatr, i jeszcze słońce.
Sala meteorologiczna jest.
Może stworzymy strefę, gdzie pokażemy wszystkie wynalazki Wilusia.
Doskonale! Tam trafią promienioskurczacz i wzrostobot.
Skoro o nim mowa, czy mógłbyś proszę? No.
A teraz przejdźmy do projektu. Inną dziedziną nauki jest badanie planet. Może zaplanujemy budynek w kształcie Saturna. Co wy na to? <laughs>
No i co myślisz, Wiluś?
Genialnie! Widzimy się wkrótce!
Geniusz nie powinien czekać.